Empik Go prezentuje.
Dzień dobry, cieszę się, że mogę Was przywitać w podcaście o zdrowiu inaczej. Chciałabym zaprosić Was w tym odcinku do przyjrzenia się metodzie ustawień hellingerowskich, nazywanej też ustawieniami systemowymi lub ustawieniami rodzinnymi. Formalnie ta metoda nie należy do podejścia systemowego w klasycznej psychoterapii. Natomiast według jej twórców, praktyków i osób, które korzystają z niej, pozwala rozpoznać źródło problemu na głębszym poziomie i zobaczyć jego rozwiązanie. Celem tego procesu jest przywracanie harmonii na poziomie psychicznym, cielesnym i duchowym. Podstawowymi założeniami koncepcji ustawień jest to, w jaki sposób na daną osobę wpływają nie tylko bezpośrednie relacje z członkami rodziny czy grupy, w której funkcjonuje, ale także ukryte osoby lub fakty, a nawet osoby, które od dawna są od rodziny oderwane. Twórcą koncepcji ustawień systemowych był niemiecki terapeuta i filozof Bert Hellinger. Tematami, które często stają się przedmiotem tych ustawień, są na przykład raniące relacje, problemy zawodowe, trudności z dzieckiem, traumatyczne doświadczenia i różne aspekty zdrowia fizycznego oraz stany wewnętrzne, takie jak lęk, depresyjność czy poczucie osamotnienia. Do zagadnienia ustawień przybliży nas Anna Brzozowska, która przez dwadzieścia dwa lata pracowała jako fizjoterapeutka niemowląt, wspomagając je po trudnych porodach. Uruchamiała dzieci w zakresie karmienia, oddychania, funkcji lokomocyjnych, a także odczuć na poziomie zmysłów. I kiedy odwiedzała małych pacjentów, to przebywała z całymi rodzinami. Oprócz technik manualnych, którymi pracowała, na przykład poprzez terapię czaszkowo-krzyżową, prowadziła też wiele rozmów. I to właśnie w tych rozmowach, na poziomie pytań, pokazywała się istota tematu, z którym boryka się dziecko, czyli na przykład brak napięcia mięśniowego lub podwyższone napięcie mięśniowe. Anna mówi, że wiele razy doświadczała tego, że mały człowiek w tym, co niesie w ciele trudnego, pracuje jako ambasador dla całej rodziny. Te doświadczenia doprowadziły ją do metody ustawień systemowych, w której się certyfikowała i teraz pracuje głównie właśnie za pomocą ustawień. Wierzy, że znalezienie spokoju w duszy przyniesie głęboką ulgę w ciele. Zapraszam do rozmowy z Anną Brzozowską.